Chcemy Państwu na ten świąteczny czas złożyć serdeczne życzenia zdrowia, radości, dobrych ludzi wokół, bliskich blisko, nadziei, spokoju, który wzmocni w pokonywaniu trudności, wiary, która z ufnością pozwala spojrzeć w przyszłość. Wszystko, co dobre, niech Państwa spotyka w tym czasie i zawsze.
Hej, pastuszek ja sobie, hej, w góralskiej czaplinie, hej, pasę sobie owce na góralskiej dolinie, hej, pasę sobie owce na góralskiej dolinie.
Dość już tego tańcowania, pastuszkowie mili. Chybaście się dzisiaj dobrze wybawili. Późna pora, chłopcy, czas na odpoczynek.
Witajże, nocka spokojna, czy wilczyska coś spiskują i owiecki obserwują?
Ano noc cisza, spokój, noc gwieździsta, spokój błogo.
A gwieździsta, gwieździsta patrzy w niebo i tak duma sobie, że to niebo z chwili jest najpiękniejsze.
Siostry, bracia!
Maciejowa, co tak nędzisz? Co się stało? Gdzie się pali? Co się wali?
Bracia, wstawajcie, cuda ze mną oglądajcie. Cuda niesłychane, świszczanie i śpiewanie.
Co za cuda, co za dziwy, o Boże, to anioł z nieba prawdziwy.
O, jest ich więcej, wszyscy w bieli, co chcą od nas święci anieli?
When tears are in your eyes, it's time to look inside your heart. Find that
Nie bójcie się, pastuszkowie, stał się dzisiaj cud. Jezus przyszedł na świat, aby zbawić lud.
Tam w szopie dzieciątko Maryja powiła, owinęła go w pieluszki i w żłobie położyła. Mały Jezus wyciąga rączęta, uśmiecha się szczerze i czeka na was, mili pasterze.
Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę z nami witajcie.
A więc dary zabierajcie, każdy co posiada, bo do Zbawcy z pustą ręką iść nam nie wypada.
W spokoju dziecinka mała.
Już kończę, żłóbeczek siankiem go wyścielę, by mięciutko miało nasze małe aniele. Połóż Jezuska i odpocznij sobie, ja was popilnuję i pomyślę sobie.
Gdy śliczna Panna Syna kołysała z wielkim weselem, tak jemu śpiewała. Li, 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 la, moje dzieciąteczko. Li, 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 la, śliczne paniąteczko.
Coś słyszę z oddali, jakieś śpiewy, głosy. Idą chyba do nas i drą się w niebogłosy.
Gwiazdeczka świeci.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Co tam wysoko po niebie świeci?
Co tam wysoko po niebie świeci?
To chyba anioł po niebie leci.
To chyba anioł po niebie leci.
Boże wielki, dziś zrodzony, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od swoich pasterzy. I chociaż tu wszyscy dziś niewiele mamy, owoc naszej pracy przed Tobą składamy.
Ja się cieszę, dzieciąteczko, że jesteś z nami. Więc przyniosłem ci prezencik, koszyk z jabłuszkami.
Ode mnie masz maleńki śmietankę w garnuszku, płacie wielki, bo cię kocha małe me serduszko.
A ja chlebek ci przyniosłem, świeżo upieczony, żebyś głodny nie był. Jezu, dzisiaj narodzony.
Zaśpiewamy teraz sobie wesołe piosenki, aby się do nas uśmiechał Jezu maluszeńki. Hej! Ślicznie śpiewacie, pasterze, aż dziecina nasza święta uśmiecha się słodko i wyciąga swe rączęta.
Kochamy Cię, Boże Dziecię, i chwalimy szczerze. Dobry Jezu, kiedyś będziesz najlepszym pasterzem. Będziesz swoje pasł owieczki, od zguby ratował. Wszystkim ludziom świata tego będziesz pasterzował.
O, popatrzcie! Do stajenki idą trzej królowie, bardzo ładnie wystrojeni, w koronach na głowie. Hej, pasterze, zróbcie miejsce dla z daleka gości. Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego ugości.
Gwiazda Twoja mnie Ciebie prosto prowadziła. Złoty dar Ci przyniosłem, dziecineczko miła.
A ja przyniosłem Ci kadzidło wonne i pachnące, by Cię uczcić, Boże Dziecię na sianku leżące.
Ja przybyłem z mirą dziś rano zebraną, boś Ty dzieciną tak wyczekiwaną, już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie. Gdybyśmy w stajni hołd złożyli Dzieciątku Królowi.
Śpiewali skocznie, teraz cicho odejdziemy, męczyciel odpocznie, lecz się nie smucimy się, że trzeba odejść od żłóbeczka. Zabierzmy w swoich sercach miłość Dzieciąteczka.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, coby wam się darzyło, mnożyło każde stworzenie, coby wam niczego nie brakowało, z roku na rok przybywało, a do reszty obyście byli szczęśliwi, weseli, jako w niebie anieli.
Skardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż to niebo na ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ubogały, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Jesteś urodzony, światło zakonem drgało. Cóż jest był ogłoszony, było pasterzem i siano. Ubodzy was to spotkało, widać go przed oczami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ubodzy was to spotkało, widać go przed oczami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Święte Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, śpiewaj pieśni wezmą siłą. Do nas nieba jedność całą i wszystkie wioski z miastami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.